Siemaneczko ludziska, z tej strony Patol, a to jest odcineczek z wyzwankami na trzeci tydzień sezonu 9 Fortnite Battle Royale, więc zachęcam do zostawienia łapeczki oraz subika i lecimy. Od razu przepraszam za głos, ale niedawno wstałem. Zaczniemy od tego tygodniowej ukrytej gwiazdki za wykonanie wszystkich wyzwań. Tak wygląda ekran wczytywania. Gwiazdka znajduje się obok rozdroża rupieci, dokładną miejscówkę macie teraz na filmiku. Lecimy z wyzwankami. Pierwsze wyzwanie podzielone na etapy. Etap pierwszy, zrób sztuczkę za pomocą deskolotki. Etap drugi, zdobądź 3 sekundy w powietrzu za pomocą kładu. Etap trzeci, zniszcz struktury przeciwnika za pomocą pojazdu. Drugie wyzwanie, przeszukaj skrzynię w samotnym schronisku lub srogim szczycie. Trzecie wyzwanie, zadaj obrażenia przeciwnikowi w ciągu 10 sekund od użycia strumieni powietrznych. Czwarte wyzwanie jest podzielone na etapy. Etap pierwszy, odwiedź sielskie sioło i szemrane szyby w jednym meczu. Etap drugi, odwiedź słoneczne stopnie i wypasioną wyrwę w jednym meczu. Etap trzeci, odwiedź widmowe wzgórza i słone strzechy w jednym meczu. Piąte wyzwanie, rzuć zabawką dysk i złap ją, zanim wyląduje. Szóste wyzwanie to eliminację za pomocą wybuchowej broni. Siódme wyzwanie, zadaj obrażenia różnymi brońmi w jednym meczu. I to tyle. Pamiętajcie, że to są jeszcze wczesne wyzwania. Do czasu ich wejścia do gry mogą się lekko zmienić. Trzymajcie się, cześć!